Polska oszukana przez Europę. Pieniądze na Ukrainę poszły na Niemców. Wcale nie musieliście im pomagać. Ostre słowa Zełenskiego o sytuacji na granicy. Czy przypadkiem nie przegiął? W Niemczech już pękła bańka na rynku nieruchomości. Co czeka nasz kraj? A na koniec Polska nie jest jeszcze gotowa na skrócenie tygodnia pracy. Ja się nazywam Maciej. W Niemczech już pękła bańka. Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym codziennie o 6:30 i 18:00 macie najnowsze newsy z kraju i ze świata. Tymczasem lećmy od razu z pierwszym tematem.
Against democracy. And I stand here with a conviction that with the necessary courage and with the necessary solidarity,
Niemcy zgarnęły ponad połowę pieniędzy z gigantycznych środków, jakie Unia Europejska przeznaczyła na pomoc publiczną w związku z wojną na Ukrainie. Informuje na łamach salon24.pl Tomasz Wypych. W tekście Wypycha czytamy, że państwa członkowskie Unii Europejskiej w ramach pomocy publicznej w okresie marzec 2022-2023 wydały 141 miliardów euro na cele związane z łagodzeniem konsekwencji rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Co ciekawe, 89% tej kwoty trafiło do trzech państw: Niemiec, Włoch i Hiszpanii. Oznacza to, że ponad połowę otrzymały niemieckie firmy i instytucje, korzystając z dotowanych pożyczek udzielanych na preferencyjnych zasadach oraz projektów wspólnego europejskiego zainteresowania lub traktatowej ochrony przed zaburzeniami w gospodarce państwa członkowskiego. Jak podkreślono, pomoc ta jest udzielana na podstawie TFUE, Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. Tymczasem w tekście Wypycha czytamy, że z zaakceptowanej przez Komisję Europejską pomocy wsparcie publiczne dla Polski wyniosło 57 setnych całości kwoty, jaką wypłaciła Unia Europejska. Oznacza to, że Niemcy miały otrzymać 98-krotność kwoty, którą otrzymała Polska.
this industry is in tatters. That is the price for Russia's and Putin's trail of death and destruction.
No, brzmi to co najmniej niesprawiedliwie. Mimo tego, że Polska jest gospodarczo znacznie słabszym krajem, to i tak pokazywaliśmy większy procent naszych środków, które przekazywaliśmy na pomoc wschodniemu sąsiadowi w obliczu wojny z Rosją. Niemcy mają zdecydowanie większą gospodarkę niż Polska. W 2023 roku PKB Niemiec wyniósł 4,3 biliona dolarów, podczas gdy Polski zaledwie 680 miliardów dolarów. PKB per capita Niemiec jest również wyższy, 51 tysięcy dolarów w porównaniu do 18 tysięcy dolarów w Polsce. Także różnica jest naprawdę przeogromna. Ogromna różnica, ale czy aż 98-krotnie? Według wyliczeń przedstawionych przez Business Insider z zeszłego roku wynikałoby, że całkiem sporo, tak czy inaczej, dawaliśmy Ukrainie.
Polska rządowa pomoc doszła w styczniu do 3,56 miliardów euro, około 17 miliardów złotych, z czego 2,4 miliarda euro to pomoc w postaci sprzętu wojskowego, tego, którego też potrzebujemy. Jeśli chodzi natomiast o Niemcy, to sprawdźmy, ile oni planowali przekazać na pomoc w ciągu całego roku. Zadeklarowana pomoc wojskowa naszych zachodnich sąsiadów szacowana jest na 17,1 miliardów euro. Pamiętamy oczywiście, że uwzględniając, że chodzi o inną walutę, jest to większa kwota. Tak czy inaczej różnica gospodarek chyba właśnie powinna do czegoś zobowiązywać w postaci samej Unii Europejskiej. A jeszcze jak dodamy do tego pomoc samych Polaków Ukraińcom, no to wychodzi nawet do 100 miliardów, już ponad 100 miliardów złotych, o czym alarmowała swego czasu Konfederacja. Żeby dawali od siebie więcej, jeżeli mamy wspólny cel, a na dodatek jesteśmy członkami całej tej wspólnoty, która chcąc, nie chcąc nas dzisiaj do tego obliguje. Zwróćmy więc uwagę na inny problem. Skoro te pieniądze i tak mają zostać przekazane Ukrainie, to jakie ma znaczenie to, z której ręki tam trafią? Pewnie ma, chociażby wizerunkowe, zważywszy chociażby na to, że w rankingach raczej nie podkreśla się tego, ile z przyznanych pieniędzy jest na pomoc w rzeczywistości z pochodzenia unijnego, a nie wewnętrznego. Szkoda, że to i tak my dostajemy finalnie baty za niewystarczającą pomoc, bądź też za spór z pokrzywdzoną Ukrainą. Chociaż odkąd pojawił się Donald Tusk na złotym koniu czy białym, to zdaje się, że i nasz kurs polityczno-pomocowy się zaczął zmieniać. Ciekawe, jak długo wytrzyma pod naciskiem wkurzonych obywateli. Lećmy dalej.
Pies z kulawą nogą się nami nie interesuje. Tak jakby no, jesteśmy brani na przyczekanie. My się musimy wszyscy połączyć jako rolnicy. Nieważne kto komu wierzy, nieważne kto.
Stanowcze słowa prezydenta Ukrainy na temat blokady granicy. Wołodymyr Zełenski stwierdził, że sytuacja na polskiej granicy już dawno wykroczyła poza ekonomię i moralność. Musimy w końcu znaleźć rozwiązanie sytuacji na polskiej granicy, która już dawno wykroczyła poza ekonomię i moralność, powiedział Wołodymyr Zełenski w wieczornym wystąpieniu opublikowanym w mediach społecznościowych. Po prostu niemożliwe jest wyjaśnienie, w jaki sposób trudności krwawiącego kraju można wykorzystać w wewnętrznej walce politycznej, dodał prezydent Ukrainy. Zapewnił jednak, że i z tym jego kraj sobie poradzi. Jestem przekonany, że Ukraina jest w stanie wytrzymać, osiągnąć swoje cele i pokonać rosyjski terror. Razem możemy to zapewnić, dodał Zełenski.
Na czym polega?
Zaczęliśmy od piątku. Walczymy o lepsze dobro swoje i właściwie całej Polski, prawda?
No dobra, może tak daleko nie odlecieliśmy, bo pojawia się nam tutaj idealny przykład tego, jak wygląda dzisiaj, jak wyglądają nasze relacje Z krajem, któremu okazaliśmy przecież tak wielkie wsparcie, kiedy najbardziej tego właśnie potrzebował. Za to kiedy to my prosimy o pomoc, to Zełenski wypowiada się o tej całej sytuacji na granicy tak, jakby musieli dzisiaj nie tylko walczyć z Rosją, ale jeszcze z groźnymi Polakami i przewoźnikami naszymi, rolnikami blokującymi im możliwość swobodnej pracy i wymiany towarów. Najważniejsza walka, jaka dzisiaj na tej przestrzeni ma miejsce w Polsce, nie dotyczy nawet sporu między Koalicją Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością, co można by wywnioskować z tej całej wypowiedzi prezydenta, ale przede wszystkim na sporze między obywatelami i władzą, również tą ukraińską. Oczywiście nasze partie polityczne bardzo skutecznie podłapały temat i dzisiaj skutecznie wykorzystują go przeciwko sobie, głównie opozycja względem rządzących, ale nie powinniśmy tutaj bagatelizować tego, że to nie Tusk stoi dzisiaj na granicy, a obywatele i osoby pracujące i zarabiające na swoje życie. Jako prezydent czy przedstawiciel uciemiężonego kraju, no chyba powinien też i Duda, i Tusk zdawać sobie sprawę w tym momencie, że atakuje właśnie społeczeństwo, a nie polityków. No bo kto się w tym wszystkim czuje oszukany? Prawo i Sprawiedliwość, Koalicja Obywatelska, czy może jednak my? A sam mówi, że walczy za Ukrainę, obywateli i wolność Europy. Lećmy dalej.
Dzień dobry, cześć! Zapraszam Was do środka, do naszego domu. Przeprowadziliśmy się tutaj pół roku temu, więc jeszcze nie wszystko jest gotowe, jeszcze jest dużo kartonów.
Niemiecki sektor mieszkaniowy znajduje się w kryzysie największym od dekad. Sytuacja jest tak zła, że budowlana branża nie jest w stanie poradzić sobie bez wsparcia państwa. Czy może się to powtórzyć w Polsce? Jest się czego obawiać. Ostrzega ekspert w rozmowie z money.pl. Gwałtowny wzrost kosztów budowy mieszkań spowodował, że w ostatnim czasie doszło w Niemczech do bankructw wielu deweloperów. Jednocześnie zmalała liczba nowo wydawanych pozwoleń na budowę. W efekcie wykonawcy notują ogromny spadek zamówień. Z kolei ceny mieszkań od trzeciego kwartału 2023 roku również spadają. Nie jest to dla Niemców powód do zadowolenia. Eksperci twierdzą, że to efekt pęknięcia bańki na niemieckim rynku mieszkaniowym. Obecnie w Niemczech bankrutują deweloperzy, którzy działali na rynku od wielu lat. Jedną z takich firm jest spółka Project Investment, która ogłosiła bankructwo w trakcie realizacji blisko 120 inwestycji o wartości ponad 3 miliardów euro w największych niemieckich miastach Berlinie, Monachium i Hamburgu. Podobny los spotkał także m.in. firmę deweloperską Euroboden, która działała na rynku nieruchomości mieszkaniowych i komercyjnych od 1999 roku.
Jest, podobał mu się. Dom jest bardzo duży, ma około 160 metrów, ma duży ogród i płacimy tutaj mniej więcej 1000.
Czy może mieć to jakieś przełożenie na sytuację w Polsce? Co do tego, czy jest ono bezpośrednio, ciężko powiedzieć, ale jak już pewnie wiecie, w Polsce też nie jest jakoś najlepiej. Kryzys mieszkaniowy w Polsce trwa. Zgodnie z danymi opublikowanymi przez Narodowy Bank Polski, dostępność mieszkań w 7 największych polskich miastach od przełomu lat 2015-16 niemal nieprzerwanie spadała. Jak podkreślają ekonomiści z Polskiego Instytutu PIE, sytuacja ta negatywnie odbija się na rozwoju naszej gospodarki oraz zdrowiu i samopoczuciu Polaków. No i nie jest to wcale nowa informacja, raczej jedna z tych hucznych ostatnimi czasy, o których każdy wie. Mimo tego, że polskie PKB ma się względnie, przynajmniej w wymiarze procentowym, nieco lepiej od tego niemieckiego, może nie mieć na to przełożenia. Kryzys ten jest już na tym etapie problemem, że jest międzynarodowy, a może nawet i światowy, przynajmniej jeśli chodzi o świat zachodni. Zmagamy się z przeludnieniem, napływem migrantów, zwiększającymi się kosztami, co wpływa też na ceny postawienia własnego lokum. O ile oczywiście kryzys w Niemczech na pewno nas też dotknie, to najbardziej chyba powinniśmy się obawiać tego, co ma miejsce na świecie, a zdaje się, że zmierzamy w coraz to gorszą stronę. Gospodarczo, politycznie, no i pokojowo. Powinniśmy pewnie przygotować się na to, że może być jeszcze gorzej. Lećmy dalej. Resort Pracy prowadzi analizy, które sondują, jakie efekty przyniosłoby skrócenie czasu pracy w Polsce do 4 dni lub 35 godzin tygodniowo. Takie rozwiązanie zdaniem ekonomistów mogłoby zagrozić polskiej gospodarce pod względem jej konkurencyjności. To przepis na stagnację, to byłby strzał w oba kolana, ponadto twierdzi główny ekonomista ING Banku Śląskiego Rafał Benecki. Prowadzimy analizy dotyczące czasu pracy i długości urlopów. Zdajemy sobie sprawę, że Polki i Polacy są jednymi z najdłużej pracujących w Europie. Wcale niekoniecznie przekłada się to na efektywność pracy. Firmy wprowadzają pilotaże. Taki kierunek w mojej ocenie jest słuszny. 4 dni czy 35 godzin pracy w tygodniu to podlega dyskusji, tłumaczyła na antenie Polsat News ministra Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. W dalszej części wystąpienia polityczka wskazała, że to jest jej opinia, a nie stanowisko rządu. Jednak z efektów analiz zarządzanego przez nią resortu wynika, że skrócenie tygodnia pracy do 4 dni byłoby organizacyjnie łatwiejsze od pomysłu obniżenia wymiaru czasu pracy z 40 do 35 godzin. Jednocześnie nim doszłoby do zmian, ministerstwo ma przeprowadzić rozmowy ze stroną społeczną. Tym samym ministra nawiązała do tezy, która cyklicznie pojawia się w polskim dyskursie publicznym, a która wskazuje, że Polacy są przepracowani. Świadczą o tym badania porównujące, ile czasu w danym kraju poświęca się w biurach czy fabrykach. Polska regularnie zajmuje czołowe pozycje w takich rankingach.
No i pojawił się ostatnio nawet taki pomysł wśród przedstawicieli lewicy dla obywateli pewnie bardzo fajny i wygodny, bo kto nie chciałby przecież pracować krócej, natomiast oczywiście nieco gorszy dla i zatrudniających, i dla gospodarki, i finalnie też właśnie dla tych pracujących. Szkoda tylko, że na tle Europy plasujemy się tak daleko i niewiele możemy z tym zrobić, bo mogłoby to nas po prostu pogrzebać. Być może wcale nie jesteśmy już tacy zachodni i nowocześni, jak nam się zdawało, a być może to właśnie ten Zachód popełnia kardynalny błąd, który zaważył o całej jego przyszłości. Piszcie, co wy o tym myślicie. Ja się żegnam. No i heja.